Witajcie w następnym odcinku na tym kanale. Ym, To jest oczywiście vlog, tylko szybkie takie info. Yy, Dziękuję Wam za milion, za tysiąc wyświetleń pod filmem. Już Wam pokazuję, tak naprawdę. Już patrzcie, jest tysiąc pięć, y, tysiąc pięćdziesiąt dziewięć wyświetleń. Nie wiem, jak Wy to zrobiliście, serio. Y, To jest aż magia, aż się sami z kamerzystą zdziwiliśmy. Um, oczywiście dzisiaj um, pamiętajcie zasubskrybować ten kanał, bo jednej subskrypcji do osiemdziesięciu y, po prostu tych nam brakuje y, subskrybentów, żeby jakiegoś moc delikatnego specjala zrobić, a na stole robię coś na serio szalonego. Um, no i jakby wam to powiedzieć, dziękuję wszystkim, jak widzicie, dzisiaj są um, jakby urodzinki tego niby kanału za ta, aż tyle. I vlog będzie dzisiaj taki mm, jedlińskowy akurat, taki dosyć fajny, ciekawy może być, bo dzisiaj jakaś jest uroczystość, chociaż nie wiem, czy jeszcze z topem zdążymy to zrobić. Em, oczywiście wbijajcie na kanał Stopa F C, em, no, wbijajcie na mój kanał, y, przeglądajcie, zróbcie no więcej tych subskrypcji. No nie wiem, no i no to lecimy na dół się ubierać, na vloga. Dobra, słuchajcie, właśnie tam jest scena, tam się wszystko odbywa. Jesteśmy z kamerzystą serio w szoku, bo y, po prostu to jest tylko chyba otworzenie choinki, a to jest dla nas najdziwniejsze. Idziemy właśnie takim pewnym skrótem, żeby nie chodzić naokoło i ludzi straszyć, że my nagrywamy. A jak, a jak słyszycie, są dziwne dźwięki. Boimy się z kamerzystą tego, co tam będzie. Da, słuchajcie, jak widzicie, tam, tam coś jest z, z prezentami związane. Ja oczywiście dostałem prezenty, a więc wy też na pewno dostaliście coś ciekawego. Ale możemy teraz iść zobaczyć tak od środka bardziej. Tylko tak delikatnie będzie, szybko. Co jest? Dobra, słuchajcie, jest trochę mocno porąbanie. Jak widzicie, tam wszystko się odbywa. Ja jestem sam zszokowany, bo to jest tylko chyba otworzenie choinki, czy taka jakby tego, jakby wzięcie i... No taka wspólna wigilia tak naprawdę. Jak widzicie, jesteśmy w parku, żeby nie robić tam szumu, żeby nas nie zatrzymali, że nagrywamy film. No i jak widzicie, tu, to jest chyba najlepsze miejsce, żeby po prostu się wysłowić. Muszę trochę głośniej mówić, żeby mnie było dobrze słychać.
Tak naprawdę to możecie usły- usłyszeć trochę, nie trochę tamtego, ale serio, możecie zobaczyć, ile tam jest ludzi i my się po prostu boimy tam iść, żeby tego, żeby nas nie zabrali nam kamery naszej. Tak naprawdę. No i tak naprawdę to, to, to nie jest jeszcze koniec vlogu. Ym, oczywiście powiecie, że ten vlog może być trochę nudny albo ciekawy, ale jeżeli to będzie około trzydzieści łapek w górę, to jak będzie Wigilia, około tak gdzieś, bliżej już świąt, to zrobimy następnego vloga. Może jeszcze nawet coś tam ze śniegiem ciekawszego zrobimy. Ale jak widzicie, jestem zaszokowany tym, co tam się dzieje po prostu. Tam jest... To jest większa pat... Dobra, to nie jest patologia, ale wyobraźcie sobie, że przez cały dzień wam tak będą prawie dzwonić. I no tak naprawdę to jest ciężej niż, niż myśleliśmy, żeby to nagrać. Ale słuchajcie, mamy plusy i minusy. Plus jest taki, że mamy materiał, a minus jest taki, że no po prostu my niedaleko mieszkamy tego, tej gminy pod słońca, więc możemy wziąć inaczej. Co? Nie, nieważne. No jak widzicie, tam jest dużo osób, bardzo dużo. Oczywiście możecie e, zostawić tą łapkę w górę i ja teraz mogę stopa nagrać. <laughs> Nie, dobra, żartuję sobie. Um, oczywiście pamiętajcie zostawić łapkę w górę, subskrypcję, a my jeszcze wam możemy ciutkę tam wyciąć z tych materiałów, przejść się i zobaczycie, co tam jest tak dokładniej.
Córa i dałabym mu na imię Gargamel. Zupę żabiowo-skrzekową. Bardzo dobra.
Nie przepadam, ostatnio tylko pomidorowa.
Pyszna. Jedliście żabiową zupę?
Dobra, widzieliście już kilka scen z tym związanych i jeżeli chcecie więcej takich filmów, napiszcie w komentarzu i zostawcie łapkę w górę, najlepiej subskrypcję. No i wtedy może jeszcze jakiś inny vlog, ciekawszy vlog powstanie. Oprócz tego ym, pamiętajcie jeszcze zostawić tą łapkę w górę, dużo, dużo po prostu subskrypcji mi zależy, bo y, jak mam już tysiąc wyświetleń, to na serio to jest bardzo dużo, przepraszam za ten wiatr. Ale słuchajcie, ym, tak naprawdę to już mogę was pożegnać, żegnajcie, pa.